W tym wydaniu Minął tydzień flesz Wydział Ochrony Środowiska ostrzega przed oszustami, dwaj mysłowiczanie kradną alkohol i atakują próbującego zatrzymać ich ochroniarza, a policjanci znajdują w lesie wycieńczonego, przemarzniętego i prawie nagiego 71-latka. W imieniu redakcji iTVM zaprasza Bogumił Stoksik.
Do Urzędu Miasta docierają informacje o osobach podających się za pracowników Wydziału Ochrony Środowiska, które chcą dokonywać oględzin źródeł ciepła i proponują ich wymianę. Urzędnicy apelują, by weryfikować takie osoby i być ostrożnym. Może to być próba oszustwa. Pracownicy urzędu posiadają legitymację służbową, którą mają obowiązek okazać podczas ewentualnych kontroli. Urząd Miasta Mysłowice nie upoważniał żadnych podmiotów zewnętrznych do przeprowadzania takich działań i występowania w jego imieniu. Jeśli odwiedzi Was taka osoba, jej wiarygodność możecie potwierdzić, kontaktując się z Wydziałem Ochrony Środowiska pod numerem telefonu 575 001 996.
Wraz z sezonem 2023-2024 zaszły spore zmiany w MKS-ie Górnik 09 Mysłowice. Po zmianach w zarządzie utworzyła się nowa drużyna. Powrócili do niej dawni zawodnicy, którzy od zawsze mają w sercu Kocinę. Zespół tworzy 23 zawodników, którzy w zdecydowanej większości są wychowankami Górnika 09, ale przez ostatnie lata byli porozsiewani po innych klubach naszego regionu.
Z naszą młodzieżą będziemy tworzyć po prostu nową drużynę od podstaw. Połączenie młodzieży ze starszymi zawodnikami. Jedni będą uzupełniać drugich i idziemy do przodu. Pierwszy jest wygrany, także jesteśmy na dobrej drodze.
To są zawodnicy, nasi wychowankowie, którzy no między innymi w zeszłym sezonie wywalczyli wicemistrzostwo klasy A, przegrali baraż o Ligę Okręgową, gdzie też wnoszą dużo jakości piłkarskiej, która miesza się z naszymi wychowankami z Akademii Piłkarskiej. Mamy tak naprawdę, naprawdę fajną, solidną drużynę, gdzie tworzy się super kolektyw, jest bardzo fajna atmosfera i myślę, że będzie to piłkarsko dobrze wyglądało.
W nowym sezonie drużyna będzie walczyć o mistrzostwo B klasy i mimo krótkiego okresu przygotowawczego otworzyła go na 6 z plusem meczem z UKS-em Ruch Chorzów, pokonując przeciwnika 6-0. Podopieczni trenera Bartosza Sowy pokazali się z pozytywnej strony, dając kibicom nadzieję na dobry sezon. Czy już można stwierdzić, jaki jest w piłkarzach potencjał?
Trudno sądować o potencjale, bo <laughs> przychodząc tu było 12 zawodników, teraz dokoptowaliśmy 8 nowych, chociaż nie do końca nowych, bo to wychowankowie Górnika 09 Mysłowice. Myślę, że każdy mecz pokaże, na co tą drużynę stać.
Klub prowadzi także nabór do Akademii Piłkarskiej dla roczników od 2008 do 2017. Jej adepci być może w przyszłości zasilą drużynę seniorów.
Odtwarzamy, że tak powiem, Akademię Górnika 09 przy pomocy rodziców, którzy intensywnie zabiegali o to, żeby te grupy młodzieżowe dosyć poprzeć i żeby w tych rozgrywkach jakoś figurowały pod nazwą tego naszego Górnika Mysłowice.
Dla nowych władz najważniejsze jest to, żeby klub z tak bogatą historią nie zniknął z piłkarskiej mapy Śląska.
Bo historia musi się toczyć dalej i ten klub musi istnieć.
Jeśli chcecie być na bieżąco z aktualnościami z życia MKS Górnik 09 Mysłowice, to koniecznie zaglądajcie na ich stronę internetową.
Funkcjonariusze Wydziału do Walki z Przestępczością Gospodarczą Komendy Miejskiej Policji w Mysłowicach zatrzymali 48-letniego mieszkańca Lisowa, który prowadził internetową sprzedaż zegarków i okularów oznakowanych podrobionymi znakami towarowymi znanych producentów. Łącznie śledczy przejęli ponad 70 sztuk podrobionych towarów. Znalezione rzeczy zostały zabezpieczone do dalszego postępowania prowadzonego przez tutejszą komendę pod nadzorem prokuratury rejonowej w Mysłowicach. Zatrzymany usłyszał zarzut popełnienia przestępstwa naruszenia przepisów z ustawy Prawo własności przemysłowej. Za wprowadzanie do obrotu przedmiotów z podrobionymi zastrzeżonymi znakami towarowymi grozi kara grzywny, ograniczenia wolności albo pozbawienia wolności do 2 lat.
26 sierpnia w mysłowickich lasach w pobliżu Parku Słupna odbył się już trzeci rajd MTB, w którym udział wzięła rekordowa liczba zawodników. Na trudnym technicznie i wymagającym szlaku o Puchar Prezydenta Mysłowic walczyło ponad 200 uczestników, w tym 26 kobiet. MTB to w skrócie Mountain Terrain Bike, czyli rower górski stworzony do jazdy po górzystym i nierównym terenie z dala od szosy. Tak też było podczas tegorocznej edycji wyścigu. Kolarze zacięcie ze sobą rywalizowali, ścigając się na pełnej niespodzianek leśnej trasie, liczącej w sumie 33 km i złożonej z trzech pętli. Pogoda również dopisała, udało się uniknąć burzy i deszczu.
Wymagająca trasa, ale myślę, że po tym, co już tutaj zaobserwowaliśmy i to, co słyszymy od zawodników, którzy przyjechali sobie próbny raz, że naprawdę jest fajnie przygotowana i fajnie jest wyprofilowana, więc i można trochę odpocząć i można się zmęczyć na tej trasie. Także myślę, że naprawdę tutaj jest to no, przygotowane tak jak należy.
Bardzo cieszę się, że MTB w Mysłowicach wystartował już po raz trzeci. 200 zawodniczek i zawodników wyruszyło na trasę. Czekamy na pierwszych, którzy tutaj dotrą. Liczymy na to, że nikt z kontuzją nie zakończy zawodów. Atmosfera jest piękna, również pogoda dopisała.
Także należy się cieszyć, że w Mysłowicach wszystkie imprezy sportowe odbywają się na najwyższym poziomie.
Zawodnicy rywalizowali w 5 kategoriach wiekowych, zawodniczki w 4. Na zwycięzców każdej z nich czekały nagrody w postaci pucharów i bonów podarunkowych, jednak każdy uczestnik wyścigu mógł liczyć na pamiątkowy medal. Zwycięzcą całego wyścigu został Mariusz Kozak, natomiast w kategorii M3 Masters Adam Nestorowicz. W kategorii Open Kobiet na szczycie podium stanęła już po raz trzeci Magdalena Mędrecka.
Naprawdę fajna trasa, pierwszy raz tu jadę i polecam wszystkim. Byłem miło zaskoczony, bo zazwyczaj kolarstwo górskie to trasy górskie i zazwyczaj jeżeli są jakieś zawody tutaj, powiedzmy w okolicach Mysłowic, Katowic, Gliwic, raczej te trasy są nudne, są długie, szerokie, proste, mało zakrętów, a tutaj naprawdę byłem zaskoczony terenami, bo dużo fajnych, wąskich, krętych ścieżek, naprawdę super runda.
Parno, gorąco, ale fajne elementy takie techniczne, ciekawe zjazdy, że trzeba było naprawdę przyhamować, sztajfy takie mocne, kilkudziesięcioprocentowe podjazdy, krótkie, więc takie fajne, klas takie XC, nie olimpijskie, ale takie dla każdego amatora, myślę, i wytrenowanego to bardzo ciekawa trasa.
Można zauważyć, że z roku na rok przybywa coraz więcej zawodniczek. Do aktywnego uczestnictwa w zawodach zachęca przedstawicielka grupy Segan Sport Racing Team i zwyciężczyni w kategorii Open Kobiet Magdalena Mędrecka.
W zeszłym roku sprawdzałam z ciekawości, było 7 kobiet, w tym już 26, także zainteresowanie imprezą jak najbardziej rośnie. Widziałam po komentarzach też na Facebooku, że w przyszłym roku chyba będzie trzeba zwiększyć limit, bo jest jeszcze więcej chętnych. Więc no impreza bardzo super, wszystkim się podoba i jest duże zainteresowanie z roku na rok, coraz większe. I super spędzony czas, więc aktywnie jak najbardziej, także wszystkim polecam, zachęcam, przede wszystkim kobiety do jazdy.
Uczestnikom wyścigu kibicowały rodziny i znajomi, zagrzewając ich do walki. Teraz mogą tylko czekać i dalej trenować, by w przyszłym roku móc wystartować w czwartej edycji wyścigu.
W czwartek 24 sierpnia w jednym ze sklepów na terenie Mysłowic 35-letni mężczyzna wraz ze swoim 37-letnim kolegą, na co dzień mieszkającym w Mysłowicach, ukradli alkohol o wartości 150 zł, a następnie zaatakowali próbującego ich ująć ochroniarza. Mężczyźni usłyszeli już zarzuty kradzieży rozbójniczej, a prokurator zastosował wobec nich policyjny dozór. Grozi im nawet 10 lat więzienia.
Policjanci z mysłowickiej patrolówki, sierżant sztabowy Jędrzej Jastrząb i sierżant sztabowy Mateusz Bucki, zaalarmowani przez grzybiarza, pomogli wycieńczonemu mężczyźnie, który leżał w samej koszuli i bieliźnie w podmokłej części lasu w dzielnicy Wesoła. Patrol udał się pieszo w miejsce wskazane przez grzybiarza, gdzie około 500 metrów od drogi, w gęstych zaroślach na podmokłym terenie leżał wycieńczony i przemarznięty mężczyzna. Mundurowi udzielili 71-latkowi pierwszej pomocy, a następnie wspólnie z ratownikami medycznymi przenieśli do karetki. Całą akcję utrudniały gęste zarośla, błoto oraz silne opady deszczu. Wszystko działo się we wtorek 29 sierpnia. 71-letni mieszkaniec Tychów trafił następnie do szpitala.
I to już wszystko na dziś. Na kolejne wydanie zapraszamy już za tydzień.